Cześć! Witam serdecznie w otwieraniu dwudziestym drugim. O, herbatka. Schutzengel. Ale z czym? Koriander jest. Äpfel, fenchel, kolendra, jabłka i koper włoski. I coś tam jeszcze jest w tej herbacie. Co dalej? Kula. No weź jedną, jedną, jedną. Nie, nie dziesięć kul, jedną. Pokaż. Pokaż, co masz. Oolong. Czekaj. Green, lemon, green tea. Eee, coś o herbacie zielonej, cytrynowej i zielono-cytrynowa, no. Takie coś. Dobra, lecimy dalej. Planety. Już niedużo zostało. Ui. Dzisiaj weźmiemy jedną, jeszcze dwie zostały. Uuu, i na i. Na i. Jupiter? Pokaż. Uh. Jupiter czekoladowy. Następny. Który? Kaspi? Minecraft? Szukaj dwadzieścia dwa. No to otwieraj. Wiecie co, Kasper dzisiaj zażyczył sobie Pikachu. Znaczy się otworzył gazetę z, z ofertami w sklepie i chciał sobie kupić Pikachu. Wygląda jak Lego, ale to jest Mattel. A co ty tam masz? Pokaż. Co to jest takie małe? Pokaż. To jest ciastko. And cakes. Cakes. Ciastko. Do ludzika. Dobra, co teraz? To? Albo yy, puzzlowy. Puzzlowy dwadzieścia dwa, nie? Meksyk. Dzisiaj. Moi drodzy, Meksyk. A co w Meksyku? Co tam pisze? Chicken? <laughs> Nie umiem przeczytać. O co chodzi? Daj mi to obejrzeć. Chiche Itza. Feliz Navidad. Meksyk. O, takie coś.
O. Lecimy dalej. Dragon Ball. I dwadzieścia dwa. Wyciągnij. Coś niebieskiego. Mogę podejrzewać, że będzie Songo. Songo Blue. Ale pokaż. Ja nie widzę. Ja richtig. O, tak wygląda. Czekaj, pomogę ci. <laughs> Czym się trzeba pomocować? Tu je. Poczekaj. Kacper. Będzie akuku. Ja nie mogę dzisiaj. No i wsadź go tam. Trzymaj. O. Wsadź go na podstawkę. No do dziury. W jednym albo w drugim musi pasować. Mocno wciśnij. Wciśnij mocno. Już? O, brawo! Songo. Songo? Tak? Fajny? No dobra. Teraz jeszcze Mikołajowy. dwadzieścia dwa. Weź. Na samym dole.
Nie.
Na samym dole, tu. No to otwórz. Kacpra dzisiaj na śmiechy zbieraj czkawki jeszcze dostał. Bo jak ogląda, układaliśmy tego Pikachu, to się zaczął śmiać i czkawki dostał. O. Co to był jeż, nie? I jeszcze tutaj ostatni orzeszkowy kalendarz adwentowy. Jest dwadzieścia dwa. Poszukaj. Gdzie jest dwadzieścia dwa? Kaspi. Ja, otwórz. Mocno. Je, wciśnij to.
Mocno. Ciągnij. No ten kalendarz też przyspawali, nie? Ała! Ała! Rzeczywiście. No, wyciągnij to. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Pokaż, co tam jest. Studentenfutter, moje ulubione. Futer do studentów. <laughs> Tak? No to się widzimy w jutrzejszym dwudziestym trzecim otwieraniu. Cześć!